Szymkiewicza czy Majewskiego, którzy odeszli z rogu, zabrali ze sobą obrońcę, zabrali Quintona Hosleya i nie było komu pomóc w tej akcji.
Gibson, tam bardzo mocno przygotowana pomoc, jest Szymkiewicz, on do kosza i trafia z faulem. Ależ teraz akcja Szymkiewicza, który do takich akcji jest stworzony, silny fizycznie, wysoki gracz obwodowy.
Czapki z głów za decyzję. Bardzo dobre spenetrowanie strefę podkoszową Gibsona. Przeczytał, że do Adamsa nie można podać. Świetnie zajął sam róg Szymkiewicz. No i zwiódł pięknym zwodem obrońcę. I zakończył rewelacyjnie. Naprawdę bardzo dobra akcja.
Miloš Urkowicz to bardzo popularny brat Urosza Mirkowicza. <laughs> Często, często przyjeżdżał do nas i zastępował go w naszych transmisjach także. Szymkiewicz tymczasem w kontrze efektownie. Już 7 punktów przewagi Rosy. Rosa, odmieniona Rosa, taka jak oczekiwaliśmy, że będzie grała ze Stelmetem.